Hejka, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do pomodlenia się dzisiejszym słowem. Jest to Ewangelia według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do ósmego i wydaje mi się, że jest wystarczająco krótka, żebym tutaj ją przeczytała razem z Wami. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby ponosił owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo jak i wy, jeżeli nie będziecie trwać we mnie, trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie może uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wyrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a w słowie moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, to wam się spełni. Ojciec mój przez ten dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak można wyczytać w dzisiejszym słowie, jest właśnie o latorośli i o krzewie winnym. I to jest właśnie takie zademonstrowanie konkretne słów Jezusa, że jeżeli będziemy trwać w Nim, będziemy przy Nim prowadzić swoje życie codzienne, przy Nim się rozwijać, osiągać jakieś sukcesy, to On będzie nas jeszcze bardziej wspierał i będzie sprawiał, że dopisuje nam to tak zwane szczęście, dzięki któremu właśnie będą nam się udawały rzeczy, które tylko chcielibyśmy osiągnąć i cokolwiek byśmy chcieli, to dzięki Niemu, właśnie dzięki tej naszej wierze, możemy to osiągnąć razem z Nim. A jeżeli nie będziemy słuchać słowa Jezusa, nie będziemy podążać za tym, co On mówi, nie czeka nas zbyt dobry koniec, tak jak tutaj właśnie się opisał, że, opisał, że taką latorośl się odcina i yy, spala. I to było właśnie takie jakby nawiązanie do nieba i piekła. I to tak naprawdę od nas już teraz zależy na naszej ścieżce tutaj ziemskiej, czy będziemy bardziej woleli podążać za Jezusem, za tym, co mówi i później móc się przez wieczność cieszyć i mimo niektórych wyrzeczeń teraz, później będziemy szczęśliwsi, później będziemy bardziej skupieni na, na tym, co jest dla nas przyjemne. Spotkamy może osoby, które nie były z nami przez długi czas na ziemi, z którymi na przykład, nie wiem, nie zdążyliśmy się pożegnać, bo niestety odeszły i przyszedł ich czas.
I to jest właśnie takie postaranie przekazania się, że każdy z nas ma wybór. To nie jest tak, że zmusza Jezus do czegoś. Każdy z nas ma wybór wolny. Zrobi to, co będzie chciał, jednak poniesie tego konsekwencje. I ten, kto nie będzie miał żadnych wyrzeczeń w życiu, niestety no, spłonie, tak jak właśnie ta latorośl. I to właśnie jest taki częsty argument powtarzany w różnych religijnych dyskusjach, że właśnie nie ma wyboru. Jest wybór. Jezus daje wybór. Nie musimy się go słuchać, ale możemy. I pokazuje, że to przynosi nam dużo korzyści, może niekoniecznie teraz w tym życiu, ale później. A właśnie życie na ziemi bez przykazań, bez tego, co mówi Jezus, pokazuje nam teraźniejsze, ziemskie, które trwają tylko parę lat, nawet jeżeli żylibyśmy bardzo długo, korzyści, a później wieczne cierpienia. Bo za każdym razem, tak jak jest powiedzenie, fortuna kołem się toczy. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. I to jest właśnie takie nawiązanie. Tymczasem ja chciałabym Wam bardzo podziękować za wysłuchanie mnie. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie lajka i subskrypcję, bo możecie mieć takie filmiki codziennie. I zapraszam Was właśnie do innych filmików. Tymczasem jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.